Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić, jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie, grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto wywyższa się, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Ważna jest ta dzisiejsza Ewangelia, ponieważ dotyczy naszej modlitwy i naszego stawania przed Bogiem. Tego, jak patrzymy na Boga, jak Go rozumiemy. W konsekwencji, czy to Bóg jest dobry, czy ja jestem dobry. Jakie jest moje serce. Bo chociaż mowa jest o miejscu w świątyni i my się często do tego ograniczamy, czyli czy siedzę z przodu, czy siedzę z tyłu, to, to tutaj chodzi o serce. A to patrzenie zewnętrzne na tę Ewangelię, czyli skoro faryzeusz stanął z przodu i z przodu mówi, jaki jest wspaniały Panu Bogu, ile dobrego robi, to w takim razie my nie będziemy z przodu w kościele, tylko będziemy trochę dalej albo jeszcze dalej. I to niestety trochę pokutuje, że się oddalamy w ten sposób od ołtarza, rozumiejąc, że to jest właściwa postawa. Pobudki mamy różne, czemu siedzimy z przodu, albo czemu siedzimy z przodu, albo czemu siedzimy z tyłu. Czasami jest tak, że trochę nogi bolą i trudno przejść przez cały kościół, żeby usiąść z przodu. Bywa tak. Natomiast tutaj nie chodzi, że mówię o was, ponieważ to jest wszędzie tak samo i jak się są spotkania dla księży, konferencje dla księży albo rekolekcje, to, to też tak zawsze jest, że trzy czwarte siedzi na samym tyle. Dlaczego? Bo tam łatwiej wyjąć komórkę. Tak jak w szkole. I łatwiej być gdzie indziej, sobie otworzyć książkę. Nie robimy tego na mszy świętej, ale na wielu innych spotkaniach jest to możliwe, nawet i religijnych. Natomiast postawa, czemu jestem z przodu albo czemu jestem z tyłu, no, gdzie się jest łatwiej skupić, gdzie łatwiej jest obserwować, kto w jakim przyszedł stroju i czy dzisiaj sam albo osobno, z sąsiadów i tak dalej. Z przodu nic nie widać. Z przodu widzę tylko Przód, z tyłu widzę wszystko. I to, to jest, trzeba, trzeba popatrzeć trochę na swoją motywację i, i, i temu się przyjrzeć. U Żydów jest to rozwiązane tak, że na dole modlą się tylko mężczyźni, kiedyś z tyłu, dzisiaj też na balkonach dookoła modlą się kobiety. I oni to tłumaczą w ten sposób, że mężczyźnie jest trudniej się skupić. Mężczyzna jak ma różne bodźce rozpraszające, a takim bodźcem rozpraszającym zasadniczo jest kobieta, to, to się nie będzie dobrze modlił. Więc niech oni będą tak, że widzą tylko to miejsce przewodniczenia i modlitwy. A kobietom to mniej przeszkadza, bo i tak wszystko widzą. Więc jak są u góry, to tak samo jakby były na dole. Tu i tu wszystko widać dla nich i w modlitwie dla nich to ma mniejsze znaczenie. To jest tłumaczenie jednego rabina, którego usłyszałem, dlaczego tak się dzieje. Ale ta postawa, gdzie jesteśmy, warto ją weryfikować. Nie pod kątem, gdzie jest mi wygodniej, tylko skupienia, obecności w Bogu. Czy będąc z przodu, czy będąc z tyłu, gdzie jestem bardziej zaangażowany. I, i pod tym kierunkiem warto, warto podjąć pewną refleksję nad miejscem modlitwy w Kościele. Natomiast w tym wszystkim chodzi o serce, a nie o miejsce. Miejsce mamy wybierać najlepsze na spotkanie. Najlepsze, żeby być całym w Eucharystii, ale chodzi o serce. I w tym sercu mamy postawę faryzeusza. My jak słyszymy słowo faryzeusz, to od razu myślimy, to nie my. Czyli może lepiej powiedzieć, mamy postawę człowieka pobożnego, który jest codziennie w świątyni i który ma bardzo konkretną modlitwę, ponieważ on najpierw mówi: dziękuję, że nie jestem jak ci, jak tamci. I teraz, żeby użyć naszego języka dzisiaj, to Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, którzy nie chodzą do kościoła, którzy nie chodzą na religię, którzy nie mają ślubu kościelnego, którzy są po rozwodzie, którzy nie zrobili pogrzebu katolickiego, którzy drwią z religii i tak dalej. Dziękuję Ci, Boże, że nie jestem jak ci ludzie, bo ja, mówi dalej, ja zachowuję post dwa razy, ja chodzę do kościoła, ja byłem na rekolekcjach i chodzę do komunii, a nie jak ci źli. Ja mam dzieci, które ochrzciłem.
Jestem lepszy. To jest serce tego człowieka. I tutaj może to dotykać każdego z nas. Ta postawa, która mówi, ja jestem lepszy, bo tak robię, bo to zrobiłem. A ten drugi, który siedzi, stoi z tyłu kościoła, ma serce, które mówi, Boże, miej litość nade mną grzesznikiem. I kropka. To jest człowiek, który wie, że Bóg jest dobry, a nie ja. Cokolwiek dobrego robię, to robię tylko dlatego, że mam łaskę od Boga, że On wypełnia moje serce. A grzech w moim życiu zniszczył już wiele. Jednym grzechem, którym kogoś mogłem zniszczyć albo komuś coś odebrać. I ten jeden grzech ukrzyżował Chrystusa. Boże, miej litość nade mną grzesznikiem. I nikt z nas nie stanie przed Bogiem, że nie ma grzechu. Możemy powiedzieć, dobrze, ten rok to był dobry. Ja w tym roku nie miałem grzechu ciężkiego. Możemy tak powiedzieć, może ktoś tak może powiedzieć i bardzo dobrze. Mam dużo różnych drobnych grzechów. Jak idę do spowiedzi, to nie wiem, z czego się spowiadać, ale coś tam zawsze wymyślę. I, no i, i takie jest moje serce. I bardzo dobrze, że jest dużo dobra i nie ma grzechu. To jest błogosławieństwo, to jest łaska. Natomiast warto mieć swój grzech przed oczami, żeby wiedzieć, że to nie jest tak, że skoro ja żyję w sposób prawy teraz, to ja mam jakiekolwiek prawo do tego, żeby ocenić kogoś, że nie żyje jak ci cudzołożnicy bez ślubu, kocią łapę, dzieci mają bez ślubu yy, i tak dalej. Bo to są dzisiaj nasze oceny. Nie ochrzcili dzieci i żyją bez ślubu i są po rozwodzie. A potem jeszcze jest kolejny level, stopień y, tych y, różnych rzeczy, które oceniamy, które jak się pojawiają w naszej rodzinie, to, to jest wielki problem. Serce miłosierne i serce przede wszystkim, które woła do Boga o miłosierdzie, bo jestem świadomy, że jeden mój upadek w życiu wszystko zrujnował. I Bóg nie zrezygnował ze mnie, tylko jestem ciągle w miłosierdziu. To, że tu jestem zaproszony na ucztę, że Pan dla nas zastawił stół, to nie jest tak, że jesteśmy na mszy świętej, jesteśmy lepsi.
Bóg nas zaprosił i dzięki temu, że jesteśmy na mszy świętej, możemy skorzystać z tego, co Jezus zrobił dla nas. On dla nas przygotował stół i możemy w tym uczestniczyć i to jest łaska dla nas. Boże, dziękuję Ci za to. Tu nie ma co się oglądać za kimś, kogo dzisiaj tutaj nie ma i nie będzie, z Twojej rodziny czy z Twoich, z Twoich znajomych, porównując się w jakikolwiek sposób. Bo to nie znaczy, że my jesteśmy lepsi, ale przez to, że jesteśmy tutaj, żyje nam się łatwiej, bo mam Boga w sercu, bo moje serce jest Jego domem, bo jestem w Jego obecności i przez to żyje mi się łatwiej. Mogę w każdej chwili zatrzymać się: Panie, Ty jesteś ze mną, Ty jesteś dobry i nie zrezygnowałeś ze mnie. I to jest to łatwiej, że łatwiej jest wziąć krzyż, że doświadczam miłości Bożej, a możesz wrócić do osób, które, których nie będzie w Kościele i, i tego, tej łatwości dźwigania krzyża przez spotkanie z Bogiem tego i tego dnia mogą tej łatwości mieć mniej. No ale co jeżeli my, my jesteśmy na mszy świętej, a potem się okazuje, że to innym, inni sobie radzą jakoś z dźwiganiem krzyża, a my sobie nie radzimy. I powodem jest ta postawa, że idziemy do Jezusa oceniając innych. I na tym się zatrzymujemy. Nie karmimy się Jego siłą, ale oceniamy innych. I wtedy przychodzenie do ołtarza nie daje nam siły, a wzmaga porównywanie się, wzmaga grzech. To jest Ewangelia do tych, którzy są pobożni. Do nas, do mnie, do kapłana, do mnie, do nas, do kapłanów, do osób, które są często w kościele. Ewangelia o nas. I, i potrzebujemy z niej wziąć to, co nam Pan Jezus mówi. Bo On tutaj w tej Ewangelii nie mówi do celnika. On mówi, jak zaczyna się Ewangelia, opowiedział tym, którzy polegali na sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili. To może być o nas, to może być o, o kapłaństwie dzisiaj Ewangelia. Że ktoś przychodzi do kancelarii, przychodzi z pogrzebem, a my nim gardzimy, bo kolendy nie przyjął, bo nie był u spowiedzi trzydzieści lat. Gardzimy, że nie przyprowadzili do chorego księdza.
To może być o nas Ewangelia. Jezus chce, żebyśmy mieli serce, które ufa Jemu i gdy przychodzimy do Jezusa, to chcemy czerpać ze źródła. Przychodzimy, żeby był naszą siłą i wszystko tu Jezus przygotował. To, że będą dary, to, że jesteśmy ładnie ubrani i tak dalej, to wszystko jest okej. To jest ważne, ale uczta jest przygotowana przez Boga. Uczta, której On nas karmi, stół zastawił Pan. Od Niego jest wszystko. My nic nie możemy do tego dołożyć. Możemy przyjść w odpowiedzi na Jego zaproszenie. Dziękuję Ci, Jezu, że jestem. Dlatego chcę być blisko. Dlatego chcę być blisko. Żeby jak najbardziej, żebyś wypełnił moje serce, żeby mnie nie, nie rozpraszały rzeczy, żebym miał siłę, Twoją siłę wypełniającą mnie, żebym miał siłę dźwigać codzienny krzyż, którego każdy z nas ma sporo. I żebym miał siłę brać to wszystko z uśmiechem, spokojem, z nadzieją, że Ty, Panie, mi we wszystkim pomagasz. To jest kierunek, do którego Bóg nas zaprasza i warto się temu przyglądać, weryfikować to. Każdy pobożny człowiek, każdy kapłan, każda osoba, która chodzi do kościoła, to jest Ewangelia dla nas i o nas. Więc zachęcam, żebyśmy w, tej, w tym lustrze tej Ewangelii dzisiaj się przyjrzeli. Amen.